Święta, święta i po świętach, jak to się zazwyczaj mawia. A jak te święta wyglądały na Filipinach? You are master chef
Yeah, yeah, for today.
for today.
<laughs>
I jakie są różnice pomiędzy świętami na Filipinach a świętami w Polsce? No, na pierwszy rzut oka wiadomo, na co można zwrócić uwagę, czyli na brak śniegu. Jak wiadomo, na Filipinach nie ma śniegu, a jeśli chodzi o inne kwestie, no to tak by to porównać, Filipiny to jest kraj katolicki, gdzie dominuje osiemdziesiąt trzy procent katolików, więc mamy prawo do tego, aby porównać sobie te święta z naszymi. Kolejna rzecz, która zwraca szczególną uwagę na te różnice, jest na przykład to, przynajmniej to, co ja zauważyłem, że na Filipinach, uwaga, nie ma Wigilii. W sensie kolacji wigilijnej czy obiadu wigilijnego. No i też nie dzielimy się tutaj opłatkiem. Jedyny opłatek, jaki był i którym się dzielono, był ten w kościele. Oczywiście Filipińczycy chodzą do kościoła. Msza święta odbywa się zazwyczaj gdzieś w okolicach godzin dwudziestej, dwudziestej pierwszej, a takie oficjalne święta startują od godziny dwudziestej czwartej. Pamiętam, że chciałem zadzwonić do rodziny i mówię, że no, nie mam czasu teraz po kościele chodzić po, po rodzinie, bo chcę zadzwonić do rodziny swojej własnej. I Nadine powiedziała, że ale jeszcze nie ma dwudziestej czwartej. Ja się tak przez moment zastanawiałem, czy ona zaczyna mierzyć strefy czasowe i różnice pomiędzy, pomiędzy Polską a Filipinami, że jeszcze nie jest godzina, żeby dzwonić do Polski. Nie, nie. Jej chodziło przede wszystkim o to, że po godzinie dwudziestej czwartej u nich są jakby takie oficjalne święta. Mój kolega Kamil zwrócił mi uwagę, że wygląda to bardzo podobnie jak w Wielkiej Brytanii, czyli mianowicie bardziej celebruje się pierwsze dwa dni świąt, jak ten, to święto dwudziestego czwartego grudnia. Taka ciekawostka jest też to, że zauważyłem, że oczywiście nie ma choinki w domach. Choinkę można zobaczyć na pewno gdzieś tam na ulicy albo w jakichś marketach. I co jest bardzo fajne, na Filipinach święta oficjalnie startują od września i trwają do końca grudnia. Nie było żadnych prezentów pod choinkę, ale rodzina zrobiła sobie swoje własne prezenty, które były nierozpakowywane, ale zauważyłem, że doszły jakieś, nie wiem, nowe kubki, jakieś, jakiś garnek, jakieś, jakieś wiadro wielkie na wodę, bo na Filipinach zazwyczaj nie korzysta się z prysznica, czy tam z wanny, tylko z tak zwanego tabo, które nalewa się wodę z takiego, by to nazwać właśnie, wielkiego, ogromnego wiadra, kubła, i tą wodą się człowiek polewa i pojawiło się nowe takie wiadro, nowy taki kubeł, czyli takie prezenty wręczane jakby sobie. Wprawdzie były prezenty wręczane dzieciom, ponieważ na Filipinach jest dużo Czy to ogólnie spędza się ten czas w rodzinie, jest dużo dzieci, albo jest też dużo biednych dzieci takiej typowej rdzennej ludności, której to moi filipińscy teściowie przygotowali takie malutkie, skromne paczuszki, włożyli tam też jakieś pieniądze i po prostu te paczuszki porozdawali wśród dzieci jako w formie prezentu. Bardzo fajna inicjatywa. Inna bardzo ciekawa, fajna inicjatywa, która, którą zwróciłem uwagę, to było to, że pierwszego dnia świąt przybyło do nas bardzo dużo ludzi. Myślę, że około dwustu łącznie się przemieliło. Była to rdzenna ludność, która akurat pracuje z moim teściem przy zbieraniu tak zwa-, przy zbieraniu tak zwanej kopry, elementu składowego do oleju kokosowego, ale wydaje mi się też, że dużo ludzi byli po prostu ob-, obcymi osobami, które przyszły po prostu zjeść posiłek. No i co jedzą Filipińczycy w święta? Mm, Masara, what's that?
Spaghetti sauce.
Spaghetti. But why it's orange, not red?
Because we put condensed milk.
Condensed milk?
Yes, to taste sweet.
Mm, sugar.
Milk. This one.
Mm, nice. Zazwyczaj jedzą świniaka. Ci bardziej zamożni biorą dużego świniaka, dzielą go na części, albo go tam gotują i przygotowują takie dania typu na przykład caldereta, afritada, albo przykładowo grillują tego świniaka, czy robią też lechon, no i to jedzą. Chyba też ze względu na to, że te ryby jednak tutaj e, są praktycznie codziennie, no bo ryby są dosyć tanie na Filipinach, a jednak mięso jest dosyć droższe i to jest może taka bardziej celebracja. Podstawowym punktem, jeśli chodzi o jedzenie, no to jest spaghetti. <laughs> Nie wiedzą, czemu Filipiny kochają spaghetti. Można je spotkać w sieciach typu McDonald's e, jako podstawowe menu, albo przykładowo e, właśnie na różne święta, okazje, urodziny i tego typu rzeczy. Wyjątkowo w te święta nie jechaliśmy na plażę, bo zazwyczaj jest tak, że jak jest jakaś uroczystość, to cała rodzina wybiera się na plażę. E, Może dlatego, że tej rodziny było teraz bardzo, bardzo dużo, ponieważ oprócz rodziny tak naprawdę cała wioska, cała dżungla, w której się znajdujemy, to jest rodzina, ale też po prostu ludzie się zjeżdżają z różnych części po prostu wyspy, czy tam Filipin i celebrują razem i tych ludzi było po prostu tak dużo, że prawdopodobnie logistycznie nie dałoby rady tego udźwignąć, bo zazwyczaj jak jedziemy na plażę, to bierzemy dużego traka i tam pakujemy ludzi. To wygląda <laughs> bardzo dziewa-, zabawnie, bo te traki są na prosiaki, które idą na handel. No i tam po prostu wszyscy stoją i jadą na tą plażę. Tym razem by to było chyba niemożliwe, bo tych traków trzeba byłoby mieć chyba z pięć, bo Święta spędziliśmy w liczbie chyba pięćdziesięciu osób. Co jeszcze? Zapomniałem, jak się nazywa to danie, jeśli chodzi o deser. Wygląda jak halo halo, ale to nie jest halo halo. To jest jakiś deser, gdzie jest jakaś galaretka, kokos, mleko skondensowane. No, powiem szczerze, ciekawe, ale ja jako, że wracam z powrotem do diety ketogenicznej, to raczej no, nie mogę tego typu rzeczy tykać, ale no, jest to, jest to ciekawe urozmaicenie.
Hindi naman ginataan niya, brother.
Yeah, this was okay.
Ay, naku, buti ko na. Buligabi ako dire.
Lagat na, makabalik ako.
This look like vegetable salad, but what's the name of this?
Really?
What?
Really?
Really?
Yes.
Really?
Really?
Rielin?
Yes.
Rielin? Tu coś się robi. What's that?
Carney!
Uh-huh. Be careful, okay? It's masarap?
Yes.
It's masarap?
Yeah. You want?
No, um, I'm trying to not eat sugar. Again, because my tummy go up. And what? It's only your food? What do you have? Rice only?
Sa puyat. Isang linggo ka din doon ay?
Mm.
Simula nung namatay si Uncle?
You only eating rice?
Yo.
Rice without... Oh, there is chicken. They cut the pig. Kamusta, Niani?
Mabuti. Okay lang.
Okay, Lan?
I'm good.
Where's your husband?
Cooking.
He's cooking? Jeśli miałbym powiedzieć, czy coś mi smakowało, no to jedynie tak naprawdę afritada, którą osobiście bardzo, bardzo uwielbiam. Ona oczywiście od niej odseparowuje teraz marchew i ziemniaki, ale dotychczas zawsze ona była z marchwią, ziemniakami i jest to po prostu mięso, mięso wieprzowe. Czy było coś jeszcze takiego nietypowego? No ryż to wiadomo, standard jest, normalna, normalna rzecz. Piękny zwyczaj i pięknie wygląda ogólnie cała ceremonia msza w kościele. Odgrywane sceny, tak? Szopka bożonarodzeniowa.
Nie wiem, czy coś jeszcze... Aha, no właśnie. No i oczywiście Filipińczycy w czasie świąt piją alkohol. <laughs> Ja zawsze im mówię, że nie piję w święta. Mówię, że ja piję jak świętuję. Jak nie mam co do świętowania, jakiegoś sukcesu, to nie piję. Nie potrafili tego zrozumieć, ale obiecałem, że na święta spróbuję z nimi się tam zdegustować. Natomiast biorąc pod uwagę, że oni piją tak zwany gin, to jakby to można powiedzieć najtańszy alkohol, to nie jest to zbytnio też poza tym kuszące.
Ani kami.
Ay, nagapanlinis ako kay
Um, I have uh, two questions to you. One, why you have a baby like a dog in the bed of the babies?
ano ko na?
And second, why you have a commercial of alcohol at Christmas and the person is from paper?
No, this is my uh, this is my ano idol, Coco Martin. <laughs>
It's, it's your idol and you have...
Yes. And this one, this is the key of my daughter.
But you, but you are sleeping with him or just only he's always here?
Yes.
But you're not sleeping with him.
No.
You have a husband, he's not jealous about this guy? The husband is not jealous about the guy?
No. No, no. No. The that one is ano.
So you love your, your husband and you love this guy?
Yes.
Okay.
Both.
Okay. No na pewno najpiękniejsza rzecz, jaką widziałem podczas tych świąt, to było to, że czy ten gest e, tego, że moi teściowie dokarmiali biedną ludność filipińską, daje, daje mi poczucie takiego, takiej dumy, bo to naprawdę było coś niezwykłego. Nie były to jakieś warunki, Bóg wie jak, niesamowite, ale każdy miał gdzie usiąść, każdy mógł się napić, każdy mógł zjeść kilka różnych posiłków, różnych dań, nawet najprostszych, ale bardzo smacznych i każdy był z tego powodu szczęśliwy. Z takich zabawniejszych rzeczy, no to dzieciaki, które śpiewają kolendy po tagalsku i po angielsku. Jak widzą obcokrajowca, to po angielsku. Oczywiście śpiewają, bo chcą w ten sposób zarobić pieniądze, więc chodzą od domu do domu i często chodzą po cztery razy dziennie do tego samego domu, a jak się im zapłaci dużo, to będą przychodzić jeszcze częściej. I śpiewają, śpiewają, aż w końcu ktoś wyjdzie z tego domu i im rzuci jakieś pieniądze. Ostatnio widziałem nawet taką, taki post na Facebooku, na grupie dotyczącej Filipin, ile powinno się tym dzieciom płacić. No i tam podaje się różne kwoty, dwadzieścia pięćdziesiąt peso na grupę, na pięć dziesięć osób, więc no <clears throat> nikt nie wie tak naprawdę, ile powinno się płacić. Wszystko jest w gestii, nawet jeśli się da cukierka, to dzieciaki będą szczęśliwe. Ale jest to zabawne, bo wyjście z domu wiąże się z tym, że będą koło ciebie chodzić i będą ci śpiewać z nadzieją, że im coś sypniesz. Oczywiście wiadomo jest, że e, <laughs> ile, ile razy można, więc jest to, jest to akurat zabawne, ale jest to też oczywiście zrozumiałe. E, Domyślam się, że e, będą śpiewać nawet jeszcze po świętach, bo jeszcze będzie Happy New Year. Tak.
Welcome, hello Niani.
Hello, good morning.
Kamusta?
Give my present because it's Christmas.
<laughs> You want Zosia?
<laughs> Later.
Ah. Hello. I'm John Maxwell. Welcome to Jackass. Tak, tak przypuszczam. Ja oczywiście nie mogłem być sobą, gdybym nie powiedział wszystkim, jak wyglądają święta w Polsce. Więc zacząłem pokazywać filmiki z YouTube'a, jak wygląda dzielenie się opłatkiem. A powiedziałem, że też jesteśmy oczywiście katolikami, bo często muszę o tym przypominać, bo nawet jeśli nie przypomnę, to sami się mnie pytają, tak by zapomnieli. No i zawsze wspominam o tym, że najsłynniejszy papież wywodzi się z Polski, nazywa się Jan Paweł drugi. Mało kto pamięta i zdaje sobie sprawę, że jest Polakiem, jedynie co to wspominają, że tak, że znają, ewentualnie, że byli na jego pielgrzymce a w którymś tam roku, w dziewięćdziesiątym siódmym strzelam, nie pamiętam, ale też mówię o tym, że co drugi, w sumie co druga uczelnia, co druga szkoła na Filipinach tak naprawdę nosi imię Jana Pawła drugiego. Zdarzyło mi się wielokrotnie widzieć na przykład tapetę na telefonie, jak jechałem na przykład ściśniętym razem z wieloma ludźmi busem, widziałem na telefonach często tapetę Jana Pawła drugiego u na przykład jakiejś Filipinki, co było bardzo interesujące, więc na pewno Jana Pawła drugiego znają. Chociaż poznałem jednego Filipińczyka, który powiedział, że zna Roberta Lewandowskiego.
Lewandowski.
Z uwagi na to, że jest wielkim fanem Leo Messiego, a wiadomo, Leo Messi z Barcelony, więc kibicuje Barcelonie, więc stąd kojarzył Roberta Lewandowskiego. O tym nagram film niedługo. Z uwagi na to, że nie składałem żadnych życzeń świątecznych, a często tak mam, że po prostu zapominam. Bo zwyczajnie jak jestem zajęty spędzeniem czasu na przykład z rodziną, no to wtedy, albo nagrywaniem, to zapominam o najważniejszych rzeczach, czyli złożyć życzenia na święta. A i głupio byłoby mi je kopiować z internetu <laughs> i rozsyłać. No i tym bardziej jest mi głupio, jak ja sam je otrzymuję i wiem, że trzeba odpisać. <laughs> Ale żeby nie było tego złego, to zamiast życzeń mam dla Was prezent. Jak pewnie wiecie, robię swój startup o nazwie ZOSADA, zosada kropka com i link do niej znajdziecie w opisie. Już wiem do końca, jak to wszystko będzie wyglądać i zrobię taki myk, że po prostu mm, niech to będzie za darmo, że Wam dam. Niech to będzie kod rabatowy o nazwie Zosia. Kto taki kod wpisze do tej platformy, otrzyma dostęp do ZOSADA za darmo. Ale ten kod będzie aktywny tylko do końca roku, więc trzeba się śpieszyć, aby z niego skorzystać. Później już nie będzie dostępny. No chyba że kiedyś znowu wpadnę na taki szalony pomysł, żeby swoją pracą dzielić się za darmo. A o czym dokładnie jest ten portal? On początkowo miał być taką biblioteką filmów, gdzie Można oglądać różne filmy ciekawych treści. Jednakże doszedłem do pewnego wniosku, że będę starał się pokazywać, jak ja próbuję pracować zdalnie, online. No, powiem szczerze, nie że uczyć, no chciałbym, ale też yy, sam się uczę tego wszystkiego. Mianowicie, kiedy przyleciałem na Filipiny, to były pierwsze moje dni i musiałem zmierzyć się z taką rzeczywistością, jak na przykład częsty brak prądu, brak internetu, yy, co jeszcze takiego, różnice w strefach czasowych i chociażby to na przykład, że kiedy aplikowałem o różne oferty pracy, pracy zdalnej, pracy online, często mierzyłem się z tym, że na finale rozmów kwalifikacyjnych mnie odrzucano, na przykład z powodu tego, że język angielski za słaby, albo że zbyt duża różnica w czasie, albo że mam problemy z tym prądem, internetem. No i z tego powodu czułem się taki, taki trochę wykluczony. Więc pomyślałem sobie, że e, takich osób, które jak ja znajdują się gdzieś tam w dżungli, może nie ma za wielu, ale może są takie osoby, które na przykład nie mają innego wyjścia, jak na przykład praca z domu, a jest tyle możliwości, e, tylko rzeczywiście wszędzie trzeba mm, poświęcić na to sporo czasu, tak? Między innymi e, tworzenie kontentu na YouTube, jak ja to kiedyś robiłem, jak ja to robię teraz, mm, kampanie social media, e, affiliate marketing, network marketing, tego jest tak dużo, więc na ZOSADA znajdziecie, znajdziecie tego typu treści, e, dzięki którym może komuś się to przyda i sobie chociaż czegoś się nauczy nowego, jak pracować zdalnie online, albo w ogóle pracować zdalnie dla jakiejś firmy. No. Przyjechała właśnie ciężarówka, stąd ten hałas. Dlatego dziękuję Wam serdecznie. Zosada kropka com, kod rabatowy Zosia, uprawniający Was do bezpłatnego dostępu Unlimited. No. Tak. Ehm, I no co? Życzę Wam szczęśliwego nowego roku, a będę te życzenia jeszcze składać. Tym razem złożę. E, I na pewno będziemy składać możliwe, że i razem. Może nauczę Nadine parę polskich słów. I oczywiście obym miał prąd. <laughs> Jak nie będzie prądu, to nie będzie internetu, abym mógł taki film opublikować w Sylwestra. Mam taką nadzieję. Dziękuję Wam bardzo. E, niedługo kolejne filmy, między innymi o tym, jak wygląda święto Wszystkich Świętych na Filipinach. Jest to dosyć ciekawe. E, jest to jedno wielkie party. No i na pewno też nasza przygoda z Zosią w szpitalach. Jakie to są ogromne koszty i ogólnie jakie to było ogromne dla nas wyzwanie fizyczne, psychiczne, finansowe. No, warto, warto się tego czegoś tego dowiedzieć. W takim razie dziękuję Wam bardzo. Link do zasady znajdziecie sobie w opisie. I jeszcze raz dziękuję. No i życzę wesołych świąt po świętach. Trzymajcie się. Cześć.
D d d d d d.
A, bakit ka nag-ano?
Hello.